Na B. Też oznaczone jest.
Kąpieliska taka.
Rm, rm. Coś tu jest? Nie ma. O kurde! Schowałem się w krzaczory. O nie, ktoś strzela już.
Już ktoś strzela. Oła.
O Jezus Maria.
Jezu, Jezu, Jezu.
<laughs> Widzisz? Utopiłeś się, nie mogę już się ten postawić.
Uważaj, tam leci, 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 leci.
A jest, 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 jest.
O, dobrze.
Uff. O, jeszcze jeden.
No bo on wstał, tam on go zdążył respić.
Mam go. O, ale urwał. Czwórkę co ja mam? Ja mam na trójce defibrylator.
O, tam są chłopaki. Są chłopaki.
Co gdzie?
Z lewej, z lewej.
Idę, idę. No, ja.
Leci, leci, nie resp mnie teraz. Zabij gościa na wysepce tam, gdzie żeśmy...
Jest, jest, jest. Jest, jest. Ała, ała, ała. Granat. O Jezus. Jezus. I tam jeszcze jeden był. Jest. O kurde, dwóch. Czekaj, granata rzucam.
<laughs> Ale poszedł.
Patrz, sami przejśmy cel, ale jesteśmy mistrzami.
No kurde, ma.
Idą, idą, idą. Pisiory idą, idą.
Idą, idą wodą, idą, idą, idą wodą, idą.
Czekaj, weź trochę, żebym się mógł ten rysować, jak chcesz, bo się utopisz i nie będę cię znowu postawić. Jest tam. O, ma już mnie ma. Możesz podnieść moje giwery i mi postawić, jak chcesz.
Nie. Nie.
No to dobra, to tam się trzymaj.
O, wstawaj, szybko, szybko.
Idę, idę. Gdzie ty jesteś? Tutaj jesteś, dobra. Dobra, możemy się tam uciekać. Ale siurak. No, dawaj, dawaj, dawaj. Wstajesz.
Wstaję. A, mówię się.
O nie, jeszcze chopper jest.
To ty, wiesz?
Dobra, tam idę. Idę, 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 szybko, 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 tam po prawej stronie jest. Dobra, siedzi.
Aha, ja mam tylną, kurde.
Jeszcze jeden misiek.
Ja...
Ole suka. Tam uważaj, po lewej. Skąd?
Za tobą, za tobą, za tobą, tam odkłada ten snajper, za skałami.
Idę, idę.
Do góry pobiegł, do góry pobiegł na skałę.
Jest, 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 widzę. Ale suczy syn. Tam jeszcze dwóch, ale tam ich jest. O matko.
Karaluch.
Ale kocioł.
Gdzie oni są?
Uff.
Po drugiej stronie?
Nasi przyszli.